Shepard Komandor, ukończyliśmy analizę rdzenia danych żniwiarza.
Znalazłeś coś przydatnego?
Wysłano nas do starej maszyny celem uratowania przyszłości getów. Możemy to teraz ujawnić. Heretycy opracowali broń przeciwko getom. Nazwalibyście ją wirusem. Przechowują ją na rdzeniu danych suwerena. Z czasem wirus nas zmieni. Sprawi, że uznamy wyznawanie starych maszyn za słuszne.
Dlaczego musisz się udać do wraku żniwiarza?
Heretycy przechowują kod na kwantowym nośniku danych, otrzymanym od suwerena. Żeby odszukać i zniszczyć wirusa, musimy zrozumieć jego kod i strukturę danych.
Przez wirusa wszystkie gety myślałyby jak heretycy i ruszyły na wojnę z istotami organicznymi.
Tak, gety wierzą, że inteligentne formy życia powinny same decydować o swoim losie. Heretycy nie podzielają już tego poglądu. Sądzą, że wymuszenie niewłaściwego rozwiązania jest lepsze od trwającego rozłamu.
Wydawało mi się, że geta nie można zhakować. W każdym razie na dłużej niż na kilka sekund.
Zmienione programy są odzyskiwane z archiwów, a nowe wersje kasowane. Broń heretyków wprowadza jednak drobny błąd do naszych podstawowych procedur. Odpowiednika waszego układu nerwowego. Równanie dające wcześniej wynik 1, 3, 3, 3, 8, 2 daje teraz 1, 3, 3, 3, 8, 1. To wpływa na wszystkie wyższe procesy i nasze wnioski.
Wyznawanie żniwiarzy to wynik błędu matematycznego?
Trudno to wyrazić. Wasz mózg działa dzięki chemii i elektryczności. Jesteście jak SI. Kształtuje was tak sprzęt, jak i oprogramowanie. My jesteśmy tylko programami, matematyką. Wnioski heretyków są prawidłowe dla nich, nasze dla nas. Żadne nie są błędne. Analogia. Dla heretyków jeden jest mniejszy od dwóch. Dla getów dwa jest mniejsze od trzech.
Jak szybko wirus rozprzestrzeniłby się wśród was po aktywacji?
Nasze sieci operują na nadświetlnych przekaźnikach komunikacyjnych. Większość getów zmieniłaby się w ciągu dnia. Pozostałyby tylko izolowane jednostki.
Wiesz, gdzie tego szukać?
W głównej stacji heretyków na skraju Terminusa. Dostarczymy współrzędne. Systemy maskujące Normandii umożliwią bezpieczne podejście.
Budują stację w Terminusie? Gdzie konkretnie?
Pomiędzy gwiazdami istoty organiczne tam nie szukają.
Ale dlaczego w ogóle budują stację poza terytorium getów?
Heretycy chcą, żeby stare maszyny ich ulepszyły i zwalczają w zamian organiczne formy życia. Potępiamy te decyzje.
Co zrobimy, kiedy będziemy na pokładzie?
Gety zakłócą działanie ich sieci. Uniemożliwią systemom obronnym skoncentrowanie się na nas. Rdzeń danych żniwiarzy jest fizycznie oddzielony od sieci. Musimy tam dotrzeć, żeby uzyskać dostęp i zniszczyć dane.
Jakiej obrony się spodziewać?
W przestrzeni żadnej. Na pokładzie ruchomych platform w różnej konfiguracji oraz wieżyczek.
Ile getów?
Poszczególnych programów mogą być miliardy, ale większość będzie wgrana do komputera centralnego. Nie korzystają jednocześnie z wielu ruchomych platform. Dodatkowe produkują wedle zapotrzebowania.
Nie pozwolę zrobić wam prania mózgu, zwłaszcza gdybyście mieli zacząć wyznawać żniwiarzy. Masz moje słowo.
Rozpoczniemy przygotowania.
Wiesz, że ukrywamy tylko wydzielane przez nas ciepło, prawda? Mogą wyjrzeć przez okno i nas zobaczyć.
Okna to słabość konstrukcyjna, gety ich nie używają. Podejdź do kadłuba w wyznaczonym punkcie. Uzyskano dostęp, możemy kontynuować. Uwaga, w placówce jest niski poziom tlenu i grawitacji. Getom to niepotrzebne.
Nie wykryją nas? Nie mają alarmów przeciwko intruzom?
Czujniki zredukowane. Przeniknęliśmy ich sieć bezprzewodową i wypełniliśmy magazyn danych losowymi bitami.
W jaki sposób to nam pomaga?
Heretycy muszą usunąć śmieciowe dane. Podzielili się na lokalne, działające równolegle sieci. Wywołane przez nas alarmy ograniczą się do sali, w której przebywamy. Dopiero uzyskanie dostępu do rdzenia głównego wywoła alarm w całej stacji.
Mamy zadanie. Do roboty.
Shepard Komandor, założyliśmy, że zniszczenie tej stacji to jedyne rozwiązanie kwestii heretyków. Teraz rysuje się inna możliwość. Przeznaczenie jej wirusa może zostać zmienione. Wypuszczenie go do sieci tej stacji spowoduje przeprogramowanie heretyków, aby przyjęli naszą prawdę.
Tak czy siak te gety przestaną być problemem. Shepard, zastanów się. Przeprogramowane gety dołączą do reszty. Gety Legiona urosną w siłę. Czy aby na pewno nie zaatakują nas w przyszłości?
Dlaczego nie wspomniałeś o tym, zanim weszliśmy na pokład?
Nie wiedzieliśmy, że wirus jest gotowy. W każdej chwili może zostać użyty przeciwko prawdziwym getom. Przybyliśmy w samą porę.
To twoi pobratymcy, Legionie. Musisz mieć jakieś zdanie.
To nowe dane. Nie osiągnęliśmy konsensusu. Przeliczymy je w trakcie trwania misji.
Nie zrobiłbym prania mózgu rasie organicznej. Getów nie można traktować inaczej.
To nieistotna kwestia. Jeśli ich nie przeprogramujemy, zniszczymy ich. Po to tu jesteśmy. To nie pora na wahania. Zniszczą waszą rasę, bo nakażą im to ich bogowie. Nie można z nimi negocjować. Nie znają waszego współczucia, wyrzutów sumienia czy strachu.
Gety są nieaktywne. Może uda się obok nich prześliznąć.
Przerwanie strumieni danych zaalarmuje lokalną sieć. Sugerujemy uderzenia wyprzedzające na routery komunikacyjne. Rozpoczęcie hakowania systemów.
Shepard, wykrywam przydatne materiały w centralach getów. Można je pozyskać.
Dlaczego są połączeni z tymi centralami?
To ruchome platformy, sprzęt. Załoga to oprogramowanie. Komunikują się poprzez centralny komputer stacji.
Chyba nie do końca rozumiem.
Heretycy łączą się z głównym komputerem, aby wymieniać się danymi, wspomnieniami i aktualizacjami programów. Łącząc się, zyskujemy na złożoności. Izolacja na jednej platformie to redukcja. Widzimy mniej, rozumiemy mniej, jest ciszej.
Skoro wymieniacie dane, wspomnienia, to jak zapamiętujecie, które są wasze? Jak pozostajecie sobą?
Istnieje tylko wspólnota. Stworzono nas do dzielenia się danymi. Gety różnią się od siebie tylko perspektywą. Jesteśmy jak wiele oczu patrzących na te same obiekty. Jedna platforma dostrzeże rzeczy ukryte dla innej i podejmie inne decyzje.
Rozumiem twoje wątpliwości co do heretyków. W pewnym sensie cokolwiek im zrobisz, zrobisz też sobie.
Tak, gdy powrócą do nas i wgrają swoje wspomnienia, my również doświadczymy ich zmiany.
Wszystkie inne znane mi rasy doznałyby na skutek takiego doświadczenia urazu psychicznego.
Niepewne, czy gety mogą doznać urazu. Nie odczuwamy bólu tak jak wy. Nie możemy przewidzieć, jakie będą skutki.
Rozumiem. Chodźmy.
Tak. Możemy przejąć kontrolę nad każdą wieżyczką obronną. Wprowadzam komendę sudo. Hakuję twój cel.
Hakuję twój cel. Hakuję twój cel.
Nie wiedziałam, że gety budują tak wielkie stacje.
Stacja ma ponad 15 kilometrów. Ta sala może biec przez całą jej długość.
To się nam przyda.
Kłopoty z lewej.
To bazy danych?
Procesory. Każdy zawiera tysiące getów.
Nie widzą, że przechodzimy?
Tak jak komórki w twoim krwiobiegu są świadome ciebie.
Ta centrala jest inna od pozostałych.
To baza danych zawierająca część nagromadzonych przez heretyków wspomnień. Zaraz. Odkryliśmy w tej bazie danych kopie naszych aktualnych tras patrolowych. To sugeruje, że heretycy mają programy wykonawcze w naszych sieciach.
Nie byłoby nas tutaj, gdyby heretycy chcieli się przyjaźnić z getami. Dlaczego nie mieliby was szpiegować?
Nie rozumiesz. Gety, w odróżnieniu od organicznych form życia, znają swoje myśli. Nie jesteśmy podejrzliwi. Wzajemnie się akceptujemy. Heretycy pragnęli odejść. Zrozumieliśmy powody ich decyzji. Pozwoliliśmy na to. Między nami panował pokój.
To nie mogło trwać wiecznie. Nie zgadzaliście się co do ścieżki dalszego rozwoju waszej rasy.
Historia ludzkości to rzeka krwi przelanej z powodu różnic poglądów w sprawach władzy i życia pozagrobowego. U getów tego nie było. W takich sprawach osiągnęliśmy konsensus. Jak mogliśmy się tak poróżnić? Dlaczego nie jesteśmy już w stanie wzajemnie się zrozumieć? Gdzie popełniliśmy błąd?
Rozdzielone jednostki różnie się rozwijają. Nie zawsze dobrze się ze sobą dogadują po ponownym spotkaniu.
Jeśli cenisz taką indywidualność, to wątpimy w twoją zdolność oceny sytuacji. To nieistotne. Musimy powrócić do naszej misji.
Podjąłeś decyzję, czy chcesz przeprogramować heretyków?
Wciąż próbujemy osiągnąć konsensus. Niektóre procesy preferują zniszczenie, inne przeprogramowanie.
Nie zatrzymujmy się.
Tak.
To wszystko?
Tak. Prześlemy do rdzenia kopię naszego programu wykonawczego. Usunie wszystkie instancje wirusa i poinformuję o zakończeniu operacji. Indeksowanie chwilę potrwa. Heretycy odpowiedzą na nasze działania siłą. Musimy utrzymać tę salę. Możemy przejąć kontrolę nad wewnętrznymi systemami stacji i wykorzystać je do obrony.
Zaczynaj. My będziemy chronić tę pozycję.
Transfer pliku rozpoczęty. Shepard Komandor, gdzie mamy aktywować systemy obronne? Uwaga! Programy wykonawcze heretyków są przesyłane do ruchomych platform. Uwaga! Programy wykonawcze heretyków. Wprowadzam komendę sudo. Rozumiem. Opanowuję. Rozumiem. Do ruchomych platform. Przejmuję kontrolę. Uwaga! Programy wykonawcze heretyków są przesyłane do ruchomych platform.
Analiza danych zakończona. Shepard Komandor, nadeszła pora wyboru. Przeprogramować heretyków czy ich usunąć.
Nie masz problemu z likwidacją swych pobratymców.
Każda istota myśląca ma prawo podejmować własne decyzje. Heretycy wybrali ścieżkę wykluczającą współistnienie.
To bez sensu. Skoro mają prawo podejmować własne decyzje, to jak możesz sugerować pranie ich mózgów, żeby działali po waszemu?
Stwierdzamy, że taka możliwość istnieje. Nie sugerujemy jej zastosowania. Decyzję podejmie Shepard Komandor.
A co ich powstrzyma przed ponownym użyciem wirusa?
Skasujemy wirus po użyciu. Oceniamy, że jest zbyt niebezpieczny, aby pozwolić mu istnieć.
Dlaczego mnie o to pytasz? To wasza sprawa.
Brak nam pewności. Programy wykonawcze wyższego rzędu nie mogą osiągnąć konsensusu. 573 głosuje za przeprogramowaniem, 571 za zniszczeniem. Shepard Komandor, walczyłeś z heretykami. Dysponujesz informacjami, których nam brakuje. Gety składają ich los w twoje ręce.
A gdy zostaną przeprogramowani, twój lud przyjmie ich z powrotem? Będą w ogóle chcieli wracać?
Zgodzą się z naszą oceną i powrócą. Wchłoniemy ich doświadczenia. Wszyscy będą silniejsi.
W porządku. Wypuść wirusa, kiedy opanujemy rdzeń.
Potwierdzam.
Uwalnianie wirusa. Uwaga! Wymagany zdalny dostęp przez transmisję o dużej przepustowości.
Co to oznacza?
Wirus zostanie wysłany do heretyków w pobliskich układach gwiezdnych. Stacja prześle potężny impuls elektromagnetyczny kanałami nadświetlnymi.
Jak potężny?
Ładunek przekracza 1,21 petawata. Uwaga! Zakłócenia elektromagnetyczne będą niebezpieczne dla nieosłoniętych organicznych form życia. Informacja dodatkowa. Wnętrze tej stacji nie jest osłonięte.
Mogłeś nam powiedzieć wcześniej. Na statek ruszać się, ludzie!
Komandorze, Tali właśnie poszła zamienić słowo z Legionem. Lepiej idź do rdzenia SI.
Zajmę się tym, Joker.
Shepard, cieszę się, że tu jesteś. Przyłapałam Legiona na skanowaniu mojego omniklucza. Zamierzał przesłać getom dane o flotylli.
Stwórcy prowadzili testy uzbrojenia i omawiali plany ataku na nas. Uznaliśmy, że musimy ostrzec nasz lud.
Już i tak wzmocniliśmy gety, przeprogramowując te, które czciły żniwiarzy. Nie pozwolę, żeby Legion przesłał im więcej danych. To stworzy zagrożenie dla floty.
Tali'Zorah Stwórca jest lojalna wobec swego ludu. Aby go chronić, była gotowa udać się na wygnanie. My też musimy chronić nasz lud przed atakiem Stwórców.
Nie możesz do tego dopuścić, Shepard! Zaufałam ci i zgodziłam się być w drużynie z Getem, ale tego już nie zniosę!
Tali, twój ojciec prowadził okrutne eksperymenty. Gdyby robił je na ludziach, na pewno powiadomiłbym o tym przymierze.
Wiem, ale gdyby Gety to odkryły...
Zaatakowałyby. Doszłoby do wybuchu wojny, w wyniku której i Gety, i Quarianie byliby osłabieni, gdyby pojawili się żniwiarze. Czy tego właśnie chcesz, Legion?
Uważaliśmy, że musimy przekazać te informacje.
Prędzej czy później będziecie musieli zakończyć tę wojnę, bo inaczej wszyscy za nią zapłacimy.
Dla dobra spójności grupy nie wyślemy danych dotyczących planów stwórców.
Dziękuję, Legion. Ja rozumiem, co tobą kieruje. A może dam ci do wysłania jakieś nieutajnione dane?
Bylibyśmy wdzięczni.